Cześć, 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 mówi Ania z tej strony. Witam Was na moim kanale. Dzisiaj jest czas na kolejną, ostatnią już lutową tygodniówkę, którą zaraz będę właśnie tworzyć. Będzie to ostatnia różana. Kawałek lutego mi się oczywiście nie zmieści. Mówię oczywiście, ponieważ akurat ja zawsze planuję tygodniami. Jeżeli mniejsza część tygodnia jest w którymś miesiącu, to z reguły idzie do kolejnego. Chyba się zaplątałam. W każdym razie poniedziałek będzie akurat, dwudziestego ósmego lutego jest to poniedziałek, czyli tak naprawdę tylko jeden dzień. Zatem on już będzie u mnie tak naprawdę w klimatach marcowych. Jeszcze nie powiem, bo planuję dopiero motyw mar- motywy marcowe, więc jeszcze nie jestem stuprocentowo pewna, jakie one będą. Natomiast tutaj będzie ostatnia różana tygodniówka i tak jak i poprzednio, będzie to kolekcja Red Roses for My Darling, czyli taka właśnie ciemna, różana od altairart i na, naklejki, tygodniówki od Tosiakowo, trochę pewno od Pani swojego czasu i od ogarniętych. Takie, tak, tak mi się wydaje, że takie rzeczy będę tutaj umieszczać. No ale oczywiście zacznę od tego, co mi towarzyszy tutaj od początku roku, czyli od Dutch Door. Zetnę kawalątek strony i zacznę już ozdabiać. Ten układ właśnie z odciętą stroną bardzo mi tutaj pasuje, więc na pewno, więc tak, w lutym jest, w marcu prawdopodobnie też będzie. Nie wiem, czy będzie to odcięty tak w pionie, czy wrócę do tego poziomego układu z, ze stycznia. To jeszcze się jeszcze okaże. Tutaj mam resztki papierów jeszcze z poprzednich tygodniówek. Tak, przeglądając moją poprzednią tygodniówkę, którą zrobiłam, czyli tą trzecią mar- marcową, uświadomiłam sobie, że tak, tak się jakoś spieszyłam z nią. Jak wiadomo, tygodniówki się, tygodniówki się jednak robi też, żeby były użytkowe, nie tylko żeby były ładne, że zapomniałam o stempelkach. Więc mam pierwszą w tym miesiącu, pierwszą w tym roku, w tym planerze, niepostemplowaną tygodniówkę i jest to tygodniówka, trzeci, trzecia tygodniówka lutego. No trudno, mówi się. W tym, w tym tygodniu mam nadzieję o tym pamiętać. Uj, troszkę krzywiej. No trudno się mówi.
Więc tutaj tak idziemy. Tu z kolei od, od spodu damy, od dołu damy bukiet. Te bukiety są całkiem fajne. To pójdzie tutaj. I pierwszy taki zrąb już mamy. Tym razem też będzie tutaj u góry ciutkę inaczej, ale z księżyca nie odpuszczę, bo on taki całkiem fajny jest. Klej przewaliłam. Klej mi się jeszcze przyda, bo drobniejsze elementy się najwygodniej klejem przykleja. Przeglądam sobie tutaj elementy naklejkowe, czy czegoś od razu nie dać. No. Ale chyba teraz czas się zająć moimi tabelkami. Tutaj jak mam pisak, który ma grubość jeden milimetr, tak, tak przynajmniej jest podano i faktycznie jest taki dość, powiedziałabym, mięsisty. Tutaj sobie szybciuteńko wyrysowujemy rameczki. Bardzo lubię właśnie te takie poszarpane pergaminowe, tutaj żeby nie wyjechać na drugą stronę. Korciło mnie spróbować mm, zmieścić jeszcze poniedziałek. No, na mojej tygodniówce on się zmieści tutaj i mieć po prostu cały luty zakończony, ale nie wiem, czy będzie to wygodne z punktu widzenia czysto praktycznego planowania, ogarniania całego, całego tygodnia. Po prostu przekręcanie jednak kilku ładnych stron. No bo wiadomo, początek miesiąca to są te wszystkie strony, codzienniki, wszystkie trackery są na początku miesiąca. I tak sobie myślę, że to chyba nie będzie bardzo wygodne, żeby to, to wszystko było tutaj osobno. Czyli poniedziałek był w jednym miejscu, a ileś stron dalej był wtorek i reszta tygodnia. Tak sobie myślę, że to chyba jeszcze do tego pomysłu nie dojrzałam. Wiem, że część dziewczyn planuje w ten sposób. Może doj- może któryś, którąś tygodniówkę w ten sposób testowo zrobię kiedyś. Ale chyba jeszcze to nie będzie ta. Tutaj w ten sposób. Widzicie? Wyrysowywanie tego trwa wszystko. Jeszcze przecież cienie będą. O. Gdzie ten, gdzie ta moja szarość jest? To jest tombołek. Taki właśnie, taki, powiem, powiedziałabym, ciepły szary. Planuję już, co zrobię. Powoli myślę już o kolejnej tygo-, kolejnym motywie. Bo o ile w, w zeszłym roku jakoś yy, zupełnie nie miałam nastroju na motywy miesięczne, po prostu jak mi się zmieniało humor, to kolejna tygodniówka niezależnie od miesiąca była po prostu w nowej stylistyce przez pewien, pe-, pewną część roku. Bardzo często też y, motywy trwały dłużej niż jeden miesiąc, bo, bo taki miałam humor. A w tym roku się bawię właśnie motywami. Styczeń był w fioletach, luty jako taki skok w zupełnie nie moje, nie moje kolory, czyli w czerwieniach, właśnie w, z, taki właśnie, właśnie walentynkowy. No i teraz się zastanawiam, jaki zrobić marzec. Czerwone róże mnie samą zaskoczyły, bo naprawdę bałam się wyjścia ze strefy komfortu, a okazało się, że niesłusznie, bo całkiem, całkiem mi się podoba i całkiem mi się dobrze w tym wszystkim pisze, planuje i tak dalej. Więc No jak widzicie, już rameczka jest. No i dobra, teraz piszemy sobie daty. To będzie dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Nie pomylić się, nie pomylić się. dwudziesty piąty. Potem będę wycierać te gumki wszystkie, znaczy te ołówkowe. dwudziesty siódmy. Dobra, naklejki tygodniowe. I już jak widać, zrąb. Już widać, że to jest po prostu planer, a nie art journal. Nie, tym razem postaram się nie zapomnieć o stempelkach, bo jednak bardzo je lubię w tym moim planerze. Piątek. No i mamy tutaj wszystkie te elementy. To sobie odkładam, bo no i jeszcze tak tutaj mi pusto i teraz się będę zastanawiać, co tutaj dać. Może lampę, a może tutaj sobie uciąć różę. Tak tu i tu. Chyba tak zrobię. Co by kąt prosty był. Był, jest nadal. To już przykleję raczej klejem biurowym, żeby już się trzymało. I zaraz sięgamy po naklejki, stempelki. No i można powiedzieć, będzie, będzie koniec. W zeszłym tygodniu też tutaj całkiem fajnie mi pasowała jeszcze jedna ramka, ale najpierw zobaczę, czy tutaj... Hmm, dobra, zacznę od tej ramki.
W razie czego kawałek z niej zakleję. Muszę te kawałki papieru. O tak. Tutaj też będą cienie. O, w ten sposób na szybko. Dobra. No i już to nabiera kształtu. Tak sobie patrzę jeszcze, co tutaj mogę sobie użyć. Mam sporo elementów właśnie z kolekcji powycinanych, mam naklejki. Można szaleć. Owca ma, by, oczywiście będzie musiała być, no bo bez owcy ani rusz. Sobie kopertkę daję. I piszemy. I punkciki. I zasadniczo ten fragment już jest gotowy. Jak wiadomo, punkty być muszą. W sobotę po jednym. Zobaczymy, co w ogóle będzie grane w ten weekend, bo to jeszcze planów nie mam szczególnych. Znów, ha, czy się moje impresje zmieszczą? Dobra, próbuję. Zmieściły się. Coś tutaj mamy dodatkowego. Trzymać się, nie odklejać.
A, a ta opcja będzie akurat tą sobie dam. Będzie sobie wyglądała z rameczki. Patrzę, że tutaj te czarne motywy całkiem ciekawie wyglądają, ale chyba nie widzę ich tutaj w większej ilości. Więc na razie je sobie odłożę. Tutaj sobie na razie zostawię. Tu będzie miejsce na właśnie tak zwane impresje, czyli takie luźne notatki z danego tygodnia. Damy sobie tutaj jeszcze naklejkę. Tutaj sobie doszkicujemy rameczkę o, w ten sposób, wkomponowując w właśnie w naszą rameczkę, w naklejkę w rameczkę, o, w ten sposób. Dobra. Mała naklejka herbaciana nie zaszkodzi. I słuchajcie, przechodzimy chyba do stempelków. Tym razem będę o nich pamiętać. Mam je tu pod ręką. Miałam je i, w te, i tworząc poprzednią rozkładówkę, ale to nie pomogło. Skleroza postępująca. Jakieś motywy liściaste. Trochę trzeba uważać właśnie na papierze samym planerowym, ponieważ on jest dość śliski i dość długo tutaj schnie stempelek na nim, żeby się tutaj mi nie odbił.
O. Jeszcze może dam tutaj. Na papierze scrapbookingowym stempelki akurat się dobrze odbijają, bo on dobrze chłonie tego typu media. No i tak patrzę, czy coś jeszcze tutaj dodać, ale tak, tak sobie myślę, że już chyba nie trzeba. Jest wszystko, co trzeba, czyli mamy ważne, rameczkę na inne takie rzeczy do zrobienia, na tuduski tak zwane. Nie mam jakiegoś krótkiego napisu to do lub coś w tym stylu? Co za nie, niedopatrzenie. Zrobiłam sobie krótką przerwę w nagrywaniu w poszuk- i poszukałam w moim pudełku z naklejkami. Owszem, mam napis to do lub do zrobienia, ale nie w tym kolorze. A to przecież nie może tak być. Zmieścimy się? Dobra, chuj. Piszemy zatem chude te litery. Tu mamy punkciki. No i to będzie już na tyle. Stempelki są, liniówki są, owca jest, troszkę ozdób jest, troszkę, troszkę więcej niż troszkę. No i słuchajcie, różany luty dobiega końca. Czas na coś nowego. Mam pewien, pewien pomysł, jeszcze go nie będę zdradzać, ale lada moment siadam i do niego, siadam do niego i będę już organizować sobie marzec. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas, za to, że jesteście tu ze mną. Mam nadzieję, że moje tygodniówki szalone się Wam podobają. Tak jak ja nie byłam przekonana do tych, tych róż, co powtarzam chyba, chyba w każdym filmie. Wygląd- okazało się, że wyglądają całkiem efektownie. Mam nadzieję, że właśnie się Wam podobają. I słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!